Kochani, z tej strony Natalia. Dzisiaj mamy zdrapaczkę premierową. To jest krzyżówka X X L. Mam ją pierwszą i ostatnią, czyli z numerem jeden i z numerem pięćdziesiąt. Nagrywam tak z samego rana, bo jestem po nocy, więc nagram, wstawię Wam i <laughs> lecę spać. Tylko tak ustawię, żeby to jak było może trochę lepiej widać, może tak. Dobra. I bierzemy się za drapanie. I tu mamy literkę J. Dobra. Ile tu można wygrać? pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, sto, tysiąc, dziesięć tysięcy, osiemdziesiąt pięć tysięcy. Dobra, nawet piątka byłaby super. Szukam, szukam. Nie lubię takich krzyżówek, bo łatwo tutaj coś przeoczyć. No ale jak premiera, no to musiałam, no <laughs> musiałam. Dobra, tu więcej J nie widzę. Teraz tu. Światło mi strasznie odbija. O, teraz będzie lepiej. Dobra, tutaj nie widzę. Yy, następny mamy W. W Liwie. O, Liw to jest niedaleko Węgrowa. Chyba że jest jeszcze jakieś inne znaczenie tego słowa. Hmm. Ale Jezu, ślepo jest. B B B, więc B B B daje nam wygraną pięć złotych, czyli zwrot, bo tutaj nic raczej nie miałam. Tu nie było. Hmm, tu miałam jedno słowo Bach. Hmm. K też nie było. Hmm, P nie było. I, i też nie było. Dobra, nie mam co szukać tutaj. Tutaj też dużo literek brakowało. No dobra, więc zdrapka z numerem jeden dała mi zwrocik pięć złotych. Bierzemy się za zdrapkę z numerem pięćdziesiąt, tą ostatnią. I tutaj mamy tak, Z.
V nie mamy. I co mamy? D mamy. Jedno. D R M. Czyli zdrapka z numerem pięćdziesiątym okazała się pusta. W bonusie by było. O, i taki bonus jakby wpadł, to był super. Dobra, czyli na wydanych dziesięć złotych szybkie podsumowanie. Zwróciła nam się piąteczka. W zdrapce z numerem jeden mm, wygrana była w bonusie. Słowo rancho. Dziękuję za obejrzenie mojego odcinka. Pozdrawiam Was cieplutko, ja lecę spać. Miłego dnia Wam życzę. Wszystkiego dobrego i powodzenia. Trzymam za Was kciuki, że Wam pójdzie lepiej niż mi. Buziaczki, pa!